No i witam, kochani. No dzisiaj zakończyliśmy tą nierówną walkę. Co mogę powiedzieć? Jesteśmy nad nowym jeziorem, jak widać. Jeszcze na nim wcześniej nie łowiłem, nie byłem tutaj. Jest to jezioro około 4 hektarów, czyli niewielkie jezioro, w sumie jeziorko. To jest dość głębokie. Jedna część jest płytsza, druga głębsza. No miejscówki, szczupacze okoniowe są naprawdę piękne. Zresztą jak będzie widać na filmiku, no dzisiaj tylko mnie uratował ultra light, że w ogóle sobie połowiłem trochę, porzucałem szczupakówką, znaczy na szczupaka, ale tam blacha jakieś tam morsem porzucałem, jakieś tam gumki tam typowe, tam znane nam wszystkim. A w sumie bez zła, bo to tylko taki rekonesans jest tam 2 godzinki nad wodą i do domu. No jednak coś tam się działo. Jak zwykle życie uratował mi ultralightcik. Typowo na szczupaka rzucałem nic, na ultralighta wziął. <laughs> Zresztą będzie widać na filmiku. Pobawiłem się troszeczkę z okoniami, no jeziorko jest obiecujące, fajne miejscówki. I jak zwykle zdał egzamin ten patencik, o którym mówiłem kolegom wszystkim w wcześniejszych filmikach. Po prostu przelotowy, 3-gramowy ciężarek, haczyk tak jak do bocznego troka, po prostu dowiązany. No akurat nie miałem ze sobą gumowych stoperów, bo powinien być jeszcze gumowy stoper, żeby zabezpieczyć węzeł. Niemniej jednak zdał dzisiaj egzamin na ten okonie, no wielkością nie powalały, ale brania były, coś tam dziubało. Trafił się szczupaczek. To odwiedzimy to miejsce jeszcze niejednokrotnie, także myślę, że będzie się tu działo. Na pewno fajna miejscówka okoniowa, także z okoniami będzie można trochę tutaj powojować. Co chciałem powiedzieć? No dzisiaj okonie się trafiały i z opadu, no sporadycznie, ale wziął. W sumie były wyżej. No jak zwykle tam gdzie łowiłem, jest parę metrów głębokości. W sumie niedużo, może 3, może 4, nie więcej. W każdym razie były na połowie głębokości, trochę wyżej pod powierzchnią. Najwięcej, najlepiej brał, jakieś brania były, aczkolwiek nie były to wielkie okonie. Zmieniałem też przynęty, dałem większe. Mówię, jak się zmieni rozmiar przynęty, może akurat jakieś większe wezmą. A nie, brały tylko na jeden kolor, na inne kolory w ogóle nie chciały brać. Na perłę taką a nie mam jej tutaj w kieszeni spakowana. Zwykły, klasyczny mansowski twisterek, perła z brokatem, taka trochę przezroczysta. Na to skubał, na to brał. Także tam lada dzień wpadniemy tutaj jeszcze.
Poganiam trochę za szczupakiem. No i od razu zabiorę się za okonie. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Pobawimy się, jedno kółko zrobię naokoło, obrzucam sobie za szczupakiem. Miejscówkę fajną namierzyłem na okonia. No to tam sobie stanę i powariujemy, zobaczymy, jak okoń będzie brał. Nie będę wypuszczał, tylko zrobię im areszt chwilowy, żeby tu mnie nie wyprowadzały statka. No zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, na razie czas mnie goni, także pozdrawiam. Jakiś czas mnie nie było, no z tego względu, że naprawdę miałem dużo obowiązków, nie dałem rady. No byłem chwilowo na ryby, wyskakiwałem, ale nie miałem czasu ani robić, ani montować filmów, i tak dalej. Ale dobra, już wszystko się uspokoiło, także wracamy dalej. Piłka w grze, wędka w wodzie. Dobrze jest. Na razie pozdrowionka dla wszystkich, na razie. A ci co nad wodą to połamania. Trzymaj ta się ludziska. Chłopie, siedzi.
Uuu.
Na ultralajcie. <laughs> Szczupaczek.
Szczupaczek. Wziąć go do ręki?
Co? Dobra, go wezmę. Poczekaj, tylko to jest...
Na co?
Co?
Na co?
No tego. No. O gościu, aleś ty łyknął. Ty, że nie przegryzł plecionki. To cud na niebie. Ty daj mi okulary, co? Ale piznął, co?
A gdzie są?
Patrz, tu leżą na tych, na gumkach.
A jeszcze raz na co? Bo nie...
Załóż mi. Co?
Na co?
No twistera małego. No kurwa mać, no. Ale mi to odpierdziela. Nie tak go będę trzymał, czekaj.
Ja go mogę.
Nie, nie, nie do ręki. Z tego chwytaka. To mam chwytak. Dobra. Mi tu nie pyrgał. Bo nie chcę go uszkodzić, wiesz? Już mu trochę krew poszła, chcę, żeby on żywy wrócił do wody. No. Teraz nożyce go odhaczymy ładnie. O, i teraz widzę wszystko ładnie. O, i już jest gotowy. No, młody rozrabiako. Ależ ty byk urósł. No, no, spadaj, spadaj. Ach, poszedł, ładnie, poszedł. O. Pa, daleko nie uciekł, spokojnie sobie idzie, stanął, nie śpieszy się nawet. No i dobra, walczymy dalej. Ja sobie zrobiłem patent na okonia, a to zadziałało, ale na szczupłego. Siedzi.
No i mamy padalca. Znowu. To okonisko jedno niedobre, no. Wyrzuciliśmy i jedziemy dalej z nimi. Pogoda się zmieniła, przez moment lało. Przeszła praktycznie burza, słońce, deszcz. Okonie jakoś biorą to.
Nie wiem, jak tą wędkę podnieść.
Ty, no, a, skurczybyk, no. Co?
Nie wiem, jak wędkę podnieść.
Postaw, oprzyj o krzak, nie kładź się tylko na ziemi.
Że jakiś ten się zapada.
Ty, wysoko siedzą w toni znowu. Nie siedzą przy dnie.
Bo tu może spaść.
Trochę niżej. Nie. Blisko płycizn chyba. A. Po całą powierzchnię uderzył. To jest skurczybyk, no. Ale to małe biorą. Spróbujemy troszeczkę dalej w toni. Opuszczę trochę głębiej. W połowie głębokości gdzieś. Głębiej już nie chcą. Płycej trzeba wypuszczać. A spróbujemy drugą stronę. Nie za daleko. Nie chcą. To opuścimy do stoku małego. Pół głębokości i jedziemy.
No, chyba statko było i statko chyba odeszło. Czy my to przy płytkiej wodzie przygonimy? No i wypuściłem okonia, odprowadził stado. Tak jak ławica była, tak poszła. Ale się tu przy płyciźnie przeprowadzę. Tu ich nie ma. Albo nie chcą. O, są. Z tej strony są. Są w połowie głębokości. No może jakiś daleko nie będziemy rzucać. Jeden się połakomili, co? Bardziej pod ukosem tu są chyba.
O, łajzy się ostrożne zrobiły. No to garbate łajdaki, no. Pod krzaczek.
Wujek, mogę sobie porzucać?
Ta. No jeszcze wujkowi pod nosem szczupaka wyciągniesz. <laughs>
Mogę pomagać.
Ale ten odcień już im nie pasuje. Na tamto brało lepiej.
Dobra, co zdążyłem?
O.
Tego.
Widziałem, są maluchy tu.
Tak, może...
Ale drobny.
Ale usiadłem na trawie i teraz mam całe mokre. Ej,
Aha, no to normalne.
dziwne tak.
Dobra, jeszcze spróbuję opuścić do dna i z opadu. Parę podbić.
No dziwne.
Jest. Ty, z opadu wziął. Nieduży jakiś, z daleka, zobacz. <laughs> Pierwszy rzut z opadu tak daleko. Zobacz, tu siedziały w toni, tam też jakieś drobnica. No i tylko spróbuję z opadu. Zobacz, jaki jeżgaś. <laughs> Dobra, spadaj gościu. Nie będę dzisiaj aresztu wam stosował.
No coś tak... Dziwnie mi się zarzuciło, taka... Nie wiem.
Tam głęboko. Jest pod ziemię.
Taka dziwnie się zarzuciła.
O, dobra. Opada sobie, opada. Głęboko jak jasna cholera tu.
Chodź zaś.
A dopiero padło.
Nie chyba. A jak z opadu, to jak to podbijasz? Jak to podbija, to...
No tak jak Ci wczoraj pokazałem, nadgarstkiem samym, nie całą ręką. Szczytówka, ale musisz mieć naprężoną linkę i czuć cały czas. A Ty na co łowisz teraz?
Na tego nie wiem.
Co?
Ale zapomniałem, jak to się nazywa. Nie tego takiego dużego, nie wiem.
Tak, no to dużo mi to powiedziało, no tego takiego dużego. No dobre, cokolwiek. <laughs> Głęboko jest, ale z opadu wziął, no koń chce skubać, ale jest bardzo niemrawy. Wiesz, ulewa przeszła i dlatego tak. Siedzi. O proszę. Z opadu. Uderzył padalec mały. Oj, nie taki malutki nawet. Widziałeś? Wujka systemik działa, nie? O, no i dobra, ładnie poszedł sobie. Nie muszę go odhaczać przynajmniej.